Dobra, halo, to w sumie od razu nagram drugi odcinek. Witam, witam. Gramy z Heidenheim. I trochę tu pozmieniamy, myślę. Ale ja w ogóle muszę, bo nie będę spokojny inaczej, muszę zapisać grę, bo nie zrobiłem tego. Chyba. Pewnie to zrobiłem, a nie pamiętam. A zapiszę jeszcze raz. No, to nawet są zmęczeni niektórzy, na przykład taki Juric. To może niech Raszlu sobie zagra z przodu. I Kaczmarek niech sobie zagra tym razem. Jako Mrakic jest zmęczony, to Hartmanem zagram. Hartman już szczególnie przystopował, już nie może się rozwijać, przynajmniej na razie, nie? Ale on ogólnie miał potencjał od 7,4 do 80, więc może być tak, że on na przykład już teraz będzie rosnął jeden overall na sezon, nie? Max. Albo na dwa sezony. Także możliwe, że jest to najlepsza opcja, żeby go sprzedać. Albo w zimę, albo w lato. W ciągu najbliższych okienek transferowych. Póki jeszcze jest młody, jest bardzo dużo warty, bo ma dużo overall. A my wiemy, że potencjału za dużo to on nie ma. Dobra, co tu jeszcze dać? Co tu jeszcze zmienić? Dedic sobie grał, to może teraz nie zagra, zagra sobie Gojak. Ale skoro Juric jest taki zmęczony, to Dedic na ławkę, a tutaj jeszcze Herher. Ostatnio grał Pazima i grał chyba też Nowak, tak? Dobrze kojarzę. Tak, grał. Bo zmęczony jest dosyć. Lemon już 7-9, zajebiście. Grał nim dalej, niech strzela. Witek wejdzie w drugiej połowie najwyżej. Takim składem myślę, że na ludzie ich jedziemy. Nasi skrzydłowi ich im porobią na bani burdel. Jak to ktoś gdzieś kiedyś nawinął, nie pamiętam kto i w jakim kawałku.
And a warm welcome on what is a fine day for football. I'm delighted to be able to report.
Fine day, no nie powiedziałbym, bo jest kurwa zbyt słonecznie.
My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the commentary gantry is the former Arsenal and West United midfield man Stuart Robson.
Na poważne granie. Pogoda nie sprzyja grze w piłkę. I stroje też w sumie mogły być troszkę bardziej różniące się.
I'm very much looking forward to bringing you live action from the Bundesliga in a matter of moments.
Bo w słońcu to kurwa wyglądają jak to samo.
It's Kaiserslautern, and they take on Erster FC Heidenheim.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas. Whichever team wins more of those battles will win the game.
Dobrze, bo ja przytrzymał i teraz tutaj da.
Laimer. Can he find the net?
Chory, dobry strzał.
And up for grabs off the keeper. And stopping the danger.
Spanikowali, będzie nasza, jest nasza.
Well, what a chance that was to take the lead. But you have to give the goalkeeper credit. What a brilliant save that was.
And it's offside.
Aj, spalony, no gruda, serio tego nie ogarnąłeś, miałeś tylko jedno zadanie.
That was very close. Well, as we glance at the table, it really is shaping up to be a captivating season, highly competitive, especially at the summit.
Well, what a great title race this looks like being. Yes, there's a long way to go, but it's difficult to split these teams at the moment. Let's hope I'm right.
Can he do it to take the lead?
Nasza.
Tremendous defending to stonewall him.
Kurwa mać, Maldini mnie dobrą piłkę.
This looks interesting.
O Jezu, a się nie mogłem przełączyć tam, gdzie chciałem, nie?
Great opportunity. And a goal!
Ale oszustwo jebane.
Just what the fans wanted to see.
Miałem czyste konto trzeci raz z rzędu, chciałem już do końca nie stracić sezonu gola.
The ideal way to begin.
Ale niestety mi się plan nie udał.
Tymoteusz Puchacz.
Kto by się spodziewał?
Gojak now. Effective looking pass.
Aj, szybki tam obrońca.
Spot on with that tackle. Maldini. And can they exploit the space out wide? Oh, managing to beat him. Can he open the door to a potential goal? Oh, great defending.
Dawaj tam na Lemana. Kurwa, za słaby masz go jak te podania.
Now, who can he play it to? Firing it towards goal.
No, bez przesady, już tego Kaczmarek chyba nie wpuści, co?
Well, I was on the cusp of saying he's at it again. Looked as though he might score again.
Takich chyba nie będzie ich wpuszczał dzisiaj.
Well, he's certainly looking sharp today. That could easily have been his second there.
Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
Dobra piła do góry, tak odważna trochę. Bo mnie nie ogarnął.
Well, that one has promise. The defenders know you can't really allow space like that. Tremendous block.
Dobrze, Hartman.
Well, not a great cross, making the goalkeeper's job rather easy. Lehmann. And a tidy challenge.
No nie.
Kleindienst. Opportunity. And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Słabo, słabo gramy w tym meczu. Przydałoby się troszkę ogarnąć, zwłaszcza w odbieraniu piłki.
And over it comes. Well, it has come to nothing. What can he do with it now? Will it be? Keeper getting the touch.
Niesamowite jest to, co my gramy. Może Laimer da dobre podanie, dał dobre podanie.
Real chance. Can they cover up?
Kurwa. Bardziej w bok, no.
Well, nothing comes of it.
Długim chciałem to jakoś zrobić.
Chance to cross.
Gówno.
It comes to nothing in the end. He's going forward well here.
Aha. Ale by wyjebał.
Oh, good hit, close shave.
Może zagramy lagę, może to wyjdzie.
So almost at the break here, and not quite going to plan for the home side. Work to do, Stuart.
Well, it's been a fairly even first half so far, but they haven't shown enough creativity, particularly in midfield, where there's been too many negative passes.
Oh, it's developing nicely for them here.
Jest, siedzi Rushel, tak?
And it's a goal. Level again. What a match this is turning out to be.
Tak, to musi być Rush. Czy kto to jest? Już sam nie wiem. Dwudziestka chyba. Ta, Rush. Już nie mam pewny, czy nim gram, czy kimś innym, ale tak, przecież Rushlem gram.
Well, first of all, where's the defending? They're all over the place, but give him some credit, that's a good finish.
Tak łatwo strasznie. Poczekałem po prostu, aż on pobiegnie i fajnie wykończył.
Great composure.
So the ball is rolling again at 1-1.
No i bardzo dobrze, remis. Przed przerwą walczony.
Well, that's how to shield the ball and control it. Maldini. Just failing to hit the target with his pass, and it'll be a throw-in.
Oj, coś tam nie pykło.
Well, the stoppage time situation, 1 minute here. Kaczmarek. Well, the manager.
Teraz w drugiej połowie spokój. Szybsze odbiory, lepsza po prostu gra w obronie.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
I lecimy ich. Aj! Ale jest nasza. Spokój Leimera.
Well, good effective pressure.
Trochę za duży spokój.
Decisive in the tackle, and a throw in here.
Nadal jest nasza. Kontrolujemy tempo tego meczu. Pojacujemy przy okazji też trochę już. Odpierdala nam soduwa.
Well, he's been the standout for his side so far, don't you think, Stuart?
Kurwa. Przez ten cień jebany nie widziałem tego czarnucha tam, serio.
Well, that's exactly what his team needed because they weren't at their best in the first half. And once again, it shows what a key player he is.
Nie wiedziałem, że on tam w ogóle jest.
Can they build on that in the second 45?
I leci sobie gojak.
Now, who can he play it to? Oh, surely!
Aj, myślałem, że będzie druga bramka Raszla.
Well, somehow the goalkeeper got to it. Substitution then. Let's see how it affects the match. Trying to pick out a teammate. Not quite the clearance they were hoping for.
Aj, nie zdążyłem oddać? Zdążyłem oddać jednak.
Oh, fine play, and maybe it'll set something up. Laimer. Some of the fans are screaming, have a go. And you need your defender to take charge.
No, i myślałem, że wyższą trochę tą piłkę da.
Well, this is the home of live football, and we have more action.
O Jezu, teraz niebezpiecznie, mega.
And he's through here.
Jak to opanuje, to po nas. Tak średnio to opanował.
Very quick thinking there.
Dobrze, to mi się podoba, szybki odbiór.
30 minutes left for play.
I Raszl mocny dzisiaj.
Well, what can they do to stop him running at them? But they took care of the situation defensively.
Kurwa, dlaczego tu zbiegałeś tak, Lehmann? No miałeś tam zostać, gdzie byłeś, wtedy on tak by lekko nie podawał. Ajajaj.
Tim Kleindienst.
Dziury się porobiły niestety.
Well, it's a good-looking position. Is there a goal in their future?
Ale tu spokój biega.
And with that, the attack fizzles out.
Jebany Islandczyk mi zabrał piłkę, no.
Good-looking ball. Real chance. And just like that, the break is stopped. Really top-quality defending. Plenty of support here. Happy to shoot.
Kurwa.
Foiling his opponent completely. Can they forge ahead from this corner kick?
Chciałem strzelić takiego grudą rogala, no nie wychodzi mi ciągle.
Let's see. Good refereeing, waiting for a natural Pause before booking him. And a goal!
No i cyk.
He's put
I prowadzimy. I 3 punkty będą siedzieć. Jeśli będziemy grali dalej tak jak gramy.
it away! A celebratory moment!
Mamy zagrać trochę czarnemu.
So back underway at 2-1.
Zobaczymy, co pokaże.
Tight contest here. 20 minutes to go. Kleindienst. Well, this looks really productive. What can they do from this position? Now he must favour the cross. Well, he made sure there was absolutely no way through. Now perhaps they can counter from here.
Jazda.
Can they profit from this? Is this the moment? And it would have been a sweet end to that counter-attack.
Ja, tak fajnie leciała, no.
Well, it's a great move.
Ale nieskuteczny jestem dzisiaj.
Everything was right up until that final finish.
Mega szkoda. Gruda miał taką brameczkę fajną.
Plenty of support here. Must score!
No nie wierzę w to, kurwa, nie?
And it goes! The leveler! Thrilling stuff here.
Nienawidzę tej gry.
Konrad Laimer.
Jeszcze kontuzja.
And on the ball, Gojak. Tymoteusz Puchacz. Trying to open up the defence.
I teraz może Gruda. No już podać, bo pewnie goli, bardzo dobrze.
Big chance! Oh, can you believe it?
Niech czarny też sobie strzeli czasem.
With so little time left, surely that will be the winner. Amazing scenes here.
Już mnie kusiło, żeby znowu tak samo próbować zajebać. Po prostu mocny strzał po długim słupku.
Well, it's a very simple finish in the end, but his movement was really good. He just found himself a bit of space in the box when it mattered most.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here? 5 minutes remaining, and one thing is certain, no one is leaving because it's still close.
Dałeś się złapać, gościu, Gruda szybciutki i ci to zabrał.
Ball's gone.
I cyk, odpowiedzialnie do tyłu.
On the cusp of the final whistle, and they're making home advantage count, but only just.
Zajebiście.
Stuart, your thoughts?
Pięknie.
Well, what a finale we have here. Both sides have looked good going forward, but poor defensively. But I do think they have been the better side for much of this game.
A goal!
Kontek gol.
That's two for him today! They simply can't stop him.
Prawie obronił, ale prawie robił wielką różnicę.
No wonder he's celebrating.
Laimer asysta. On ma fajne wrzutki w ogóle mega. Zresztą tak samo jak Bułat i Dedić. Moi środkowi pomocnicy ogólnie potrafią wrzucać.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And it ends up with a fairly simple finish. Certainly not much the goalkeeper can do about that.
No i teraz nie ma wątpliwości.
So the current scoreline, 4-2.
Pokazaliśmy, że nam się należą te 3 punkty bezdyskusyjnie.
The referee has decided there will be just 1 minute of added time. And there it is, the final whistle.
No i koniec. Bardzo, no może nie jakiś bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu, ale dobry, można powiedzieć dobry mecz. I no co mam powiedzieć. Fajnie, że o Kontek w ogóle nie pamiętam kiedy, w sumie pamiętam, kiedy ostatnio strzelił więcej niż jedną bramkę w meczu. Wtedy strzelił 4 w poprzednim sezonie. Ale fajnie, fajnie, jeszcze tam sobie poprawia statystyki. Gruda 2 asysty. Chory, kolejna brameczka do kolekcji. Ciekawe, czy wskoczymy w tabeli wyżej. Przesymuluję do pucharu, żeby mecze wszyscy zagrali. I teraz sprawdźmy. Zagrali, wszyscy zagrali. To na drugim miejscu jesteśmy. No, dobrze to wygląda. 17 goli straconych. Mam nadzieję, że ma ktoś więcej. Dwie drużyny mają więcej. Ale nie dużo więcej, także jest niestety duża konkurencja. <laughs> To będzie ciężko w tym roku nie zostać drużyną z największą liczbą straconych bramek. I będziemy grali teraz puchar, tak? Ja tylko sprawdzę. Nie będę tego oczywiście już nagrywał. Ale sprawdzę jak zmęczenie, no tak jak myślałem. A w ogóle na ile mi wypadł. To jest dosyć istotne, tak polałem te wiadomości. Tylko 5 dni. Coś tu się wydarzyło. Thorsten Mayer się szkoli, a już 18 lat skończył, no to trzeba będzie go zaraz podpisywać.
Może Marko sobie zagrasz, może nie, w sumie nie wiem. Zobaczmy po raz pierwszy w tym sezonie statystyki zawodników. Chory, tyle samo bramek co Kafur. No i tu raczej nikt więcej od nas się bił o koronę króla strzelców nie będzie, choć Gruda ma 4 bramki. Asyst, Gruda już najęło 12, od razu już odstawia konkurencję na samym początku. Może chce pobić swój rekord z zeszłego sezonu. No zobaczymy, jak w ogóle będzie tak dalej szło, to Gruda będzie miał kurwa staty typu 22 gole i 35 asyst, nie? To byłby jakiś kosmos, ale jest to możliwe, jeśli będzie dalej tak grał. Dobra, to kończę odcinek. Elo.